Poświęćmy trochę czasu na przestudiowanie świętej woli Boga przez kazanie zatytułowane Nie wiesz teraz, ale się potem dowiesz. Około 2000 lat temu Jezus dał to słowo apostołom podczas ceremonii mycia nóg: Co ja czynię, ty nie wiesz teraz, ale się potem dowiesz, dlaczego czynię to w ten sposób. Wy wszyscy, czy wiecie, ile z tych rzeczy dzieje się na ścieżce wiary? Dlaczego Bóg kazał Abrahamowi złożyć w ofierze swojego jedynego syna Izaaka, a Noemu zbudować arkę? W momencie, gdy Bóg powiedział to nam, było wiele rzeczy, o których nawet nie wiedzieliśmy, dlaczego musieliśmy to zrobić. Czy jednak nie nadszedł moment, w którym możemy zrozumieć, dlaczego Bóg zrobił to w ten sposób? W tym wieku, kiedy Bóg powiedział, rób to, ale nie rób tamtego. Nie znamy woli Boga i myślimy, chcę to robić. Ale dlaczego Bóg mówi mi, abym tego nie robił? Lub nie chcę tego robić. Ale dlaczego Bóg każe mi to zrobić? Jednak po pewnym czasie Bóg da nam wszystko poznać. Kiedy patrzymy na historię, w 66 księgach Biblii było wiele takich sytuacji. Kiedy Bóg powiedział Izraelitom, aby okrążyli Jericho siedem razy, pomyśleli, czy możemy je zdobyć, po prostu okrążając je. Co jednak stało się później? Czy Bóg nie pokazał im wyników? Ponadto, kiedy z 32 tysięcy ludzi Gedeona zostało zredukowanych do zaledwie 300 wojowników, nie rozumieli oni wówczas woli Boga. Dlaczego powinniśmy zmniejszyć liczbę w ten sposób? Z ich punktu widzenia, nawet zwiększenie liczby nie wystarczyłoby, ale Bóg kazał im tę liczbę zmniejszyć. W tym momencie nie znali powodu tego. Jednak potem Bóg poprowadził armię Izraelitów, która miała niewielką liczbę, do wielkiego zwycięstwa. Bóg pokonał ich wroga, składającego się ze 135 tysięcy żołnierzy naraz. Taka historia pokazuje nam, nie wiesz teraz, ale się potem dowiesz. Idąc ścieżką wiary, podczas każdego procesu możemy napotkać przeszkody, bóle i wiele innych rzeczy, których chcemy uniknąć. Jednak tych problemów nie można rozwiązać, unikając ich. Jest to proces, przez który musimy przejść. Musimy zawsze pamiętać, że kiedy Bóg daje nam takie rzeczy, zawiera się w nich wola Boga, aby ostatecznie dać nam błogosławieństwo. Spójrzmy na Ewangelię Jana, rozdział 13, werset 7. Odpowiedział Jezus i rzekł mu, co ja czynię, ty nie wiesz teraz, ale się potem dowiesz. Tutaj Jezus próbował umyć nogi Piotra podczas ceremonii mycia nóg. Wtedy Piotr powiedział, jak możesz to dla nas zrobić. Tak robią słudzy. Kiedy Piotr odmówił, Jezus powiedział: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał działu ze mną. Potem dodał: Co ja czynię, ty nie wiesz teraz, ale później z pewnością nadejdzie dzień, w którym to zrozumiesz. W tym wieku otrzymujemy różnego rodzaju przewodnictwo od niebiańskiego Ojca i niebiańskiej matki. Kiedy otrzymujecie ich przewodnictwo, możecie często myśleć: Myślę, że ta droga będzie lepsza. Chociaż nie rozumiemy teraz, co Bóg nam mówi, później zrozumiemy wszystkie powody, dlaczego Bóg nam to nakazuje. Tak więc ci, którzy zdali sobie sprawę, zawsze podążają z posłuszeństwem za barankiem, dokądkolwiek idzie.